A!
Ło! Co wy tu robicie? Przyjrzę się wam. Uuu.
My ogólnie nie wiemy, co robimy, otworzyło się coś jakiś portal.
Oczywiście.
Co ty tam grzebiesz?
Nie, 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 nic.
Wiecie co, chłopaki, tak mi się wydaje, że będzie z was kawał chłopa. Widzę w was potencjał.
Okej.
Możecie zrewolucjonizować świat. Co wam jest?
Bo spaliśmy.
Dobra, to wy tam sobie prowadzić was po domku?
Nie, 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 sami.
Nie. Prześpimy noc i jutro pogadamy, dobrze?
Jesteśmy trochę zmęczeni.
Ja widziałem w jego skrzynce super złoczyńcę. Cel. Zabić wszystkich superbohaterów, stworzyłem stroje superbohaterów, bo są mi potrzebne do przejęcia świata.
Daj, daj, daj mu.
On miał tam strój Mysterio. On miał tam strój Mysterio. On jest super złoczyńcą, czaisz?
Daj mu, bo to jest...
Ale bym sobie ciasto zjadł.
Słyszysz? On jest super złoczyńcą. Głuchy jesteś? Daj mi to, daj mi to szybko. Chodź spać. Jutro z nim pogadamy. Masz, zjedz. Na odporność.
Nie, to jest...
Chodź do piwnicy. On śpi na kanapie. Śpi na kanapie.
Dobra. <laughs>
Słuchujemy.
Ale film. 30 cebulionów poszło na płytę, ale... Dobra. Zobaczę, jak tam bitcoiny lecą.
Co to jest? Zaki.
Haj.
To jest. Co to jest?
Patrz.
Pogodziło się.
Ej, przypnij mi to.
Nadal pada.
Przypnij mi to.
Dobra, dobra. Jest to. Ej, w ogóle już mi lepiej po tym wczorajszym filmie już.
Czekaj. Ej, gdzie są moje moce Tora? Właśnie. Ej, Tory, moce Tora.
Ej, właśnie, co? Moce Tora ci nie działają?
Nie mam. A czekaj, to jakiś przycisk.
Jak to? Co jest?
To?
Ja to mam ten.
Jakby co ja teraz ten, chłopaki, co wy tam robicie? Ja tam coś podejrzewam.
Śpimy!
Śpicie?
Tak!
Szybko.
To jakby co ja teraz będę trochę ledwo dostępny, bo idę do... To ja na chwilę wychodzę z domu, bierzecie odpowiedzialność.
Dobra, spoko.
Pokój, pokój.
Jakby co zadzwonię ten domofonem, jak będę właził.
Chodź. Do naszego pokoju, szybko! Czekaj, co to jest? O kurde. Zdejmij to! Chodź szybko do pokoju. Dobra. Chodź zobacz szybko. Chodź. Chodź. On miał tu strój Mysterio. Chodź zobacz. Tu. Odkładam ten pamiętnik. Odłożyłem pamiętnik, ja mu to zebrałem. Szybko. Do pokoju, do pokoju. Idzie, idzie, idzie. Szybko, szybko. Szybko, szybko.
Tam? A. Chyba mysz.
Chodź. To usłyszał?
Kto mi rozbił szybę?
Ja tu mam nic
Ciekawe od tego psychola, on tu idzie, on tu idzie.
Kurde, się zabiję dom!
Ty psychol tu idzie.
Ciekawe, czy ktoś mi właśnie rozwalił szybę.
On idzie... A chyba on idzie do...
Tu jest!
Idzie on do piwnicy? Kurde, on tu jest! Na dach, na dach, na dach leci. Jak tym się operuje?
A tutaj coś... Kogoś słyszałem. A tam. Z widy.
Kto z widy były? To z widy były.
O. O!
Jestem na dachu! Gdzie jesteś? Janek!
Pomocy! Lekka powódź.
Zdejmuj ten strój! Zdejmuj! Zdejmuj to! Zdejmuj to!
Halo? Tu jesteśmy, na górze.
Gdzie?
W salonie.
To do mnie tak krzyczycie?
W kanapie, na kanapie jesteśmy. Tu na dole, w salonie. Na kanapie, na sofie.
Dobra, zaraz będę. Tylko czekajcie.
Podejrzany, nie? Szybko.
Oh no.
Ja mu ten strój kradnę. Poszedł sobie gdzieś. Dobra.
Ja. Ej, to sobie szybko będę zaraz
Dobra, nie zakładam tego, bo jeszcze będę złoczyńcą.
Idziemy.
Czekaj, co to jest?
Co jest?
Ej, coś mam na plecach, patrz, jak to robię.
Widzę.
Tak.
Jest tam! Jest to! Chodź tu.
Siema.
Siema.
Siema. Mam coś dziwnego na koszulce, to...
Nie, to jest taki rysunek, to taki rysunek.
To rysunek.
A to wy... Czekajcie, no w sumie ten, chyba jakiś tu karnawał urządzacie.
A w jakim sensie? A co to za skrzynka tam masz?
No, że się przebieracie i tam balujecie.
Co mam tam za skrzynkę? Tam.
O?
Tam jest za skrzynka teraz.
Co za skrzynka?
Jesteście głodni?
Nie, ja mam jedzonko.
Dobra. Sobie coś zjem teraz. Nom, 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 nom.
Ej, weźcie, uważajcie na tego bandytę,
Co to za skrzynka? Uważajcie na tego bandytę, bo
Ej, poczekajcie, czekajcie, czekajcie. Telewizji ma takie wiadomości.
Mysterio atakuje co jeszcze?
Serio atakuje bank.
Obrabia. Co za skrzynka?
Już nie ma połączenia.
Może to odtworzę.
Nie ma połączenia.
Zakluczone chyba. Ktoś kluczyk.
Co się stało? Chyba taka burza, że...
To jest w skrzynce,
Okay.
Bo ona jest na klucz.
Kopa.
Tylko ja mogę.
Czy ty jesteś Misterio? Misterio!
Uciekamy! A my jest...
Uciekam, on jest za potężny teraz.
Wypadł! Patrz!
Jak już wiedzą, no to...
<laughs> Ja ci... Nara! Uciekamy szybko! Ogłuszyłem go tym.
Stój, jak się to... Uważam, to szybko.
Dobra.
A! Uciekaj!
Pomóc ci?
Nie! Spoko, spoko. Pyk! Wow! Co jest? Bujam się!
Chodź tu! Misterio!
Ja z rąk strzelam jakąś pajęczyną! Co jest? Ej, od kiedy ja tak umiem wysoko skakać?
Walka w niebie! Chodź tu.
Gdzie wy jesteście? Tak.
Pada!
Ha!
Bo...
Ty jesteś.
Ciekawe, co na to zrobicie.
Gdzie ty jesteś?
Ja to nie jest
Uważaj!
Moje sieci! Moje sieci! Słuchaj, bo moje sieci w ogóle.
On jest jakimś czarodziejem.
No. Uważaj, uważaj, co jest?
Co?
Co? Który to on?
Laserem zle wszystko. Dobrze, że nie ma więcej takich efektów jakichś.
Dobra.
Już mi się kojarzy, że on miał jakąś ciemnością.
Abrakadabra.
Mi się kojarzy, że on jakąś ciemność miał.
Jaką ciemność?
Czekaj, ja cię... Chodź, chodź za mną.
No dobra, dobra.
Ja mam tarczę.
Idę za tobą.
Masz jakąś ciemność? Bo jesteś poszukiwany i jak jeden gościu w banku mówi, że ty go oślepiłeś czy coś takiego. No miałeś rację, mam potencjał.
No i taka zabawa powietrzna.
Ała! Wykończymy go, wykończamy go. Nie ma. Nie ma sensu. Au, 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 au.
Jestem lepszy. Nie we mnie, Spider-Man!
A.
Masz jakieś jeszcze efekty? Misterio, przyznaj się.
No dobra, zademonstruję wam.
Ała. Który mnie bije? To jest on!
To jest on. Kurde.
Zademonstruj swoje większe efekty. Ale dostaniesz z mojej katany ręcznej. Widzisz? Spidey.
Co?
O ty krasnalu walony.
Au!
Patrz na moją katanę, cię pociecha. Twoje lasery na mnie nie działają. Chodź tu. Kończę cię.
A się zobaczy.
No pokaż swoje efekty, co już nie masz, tylko umiesz się klonować, tak? No.
Nie, przybliż się. No chodź. Chodź tutaj. Chodź do Mysteriusia.
Ja się ukrywam.
No chodź do wujka Mysterio.
Ej, nic nie widzę.
Co, jak to?
No właśnie.
Ja się ukrywam.
Jakby miał jakiś dron. Czekaj, gdzie on jest?
Ej, tu jest jakieś, czekaj, mam wbudowany w strój jakieś do komunikacji jakieś.
Nic nie widzę, pomóż mi, gdzie ja jestem?
Ja się ukrywam na drzewie, bo ja się go boję. Ja w ogóle umiem do góry nogami, bo
Nie osłabiaj mnie już!
umiem się przyklejać do ścian.
No właśnie. Jak ja cię, to na ciebie nie działa.
O, siema!
A...
No chodź.
No chodź.
Podejdź, podejdź. Podejdź do wujka Mysterio, no.
Ta, wujek mi serio, nie jesteś moim wujkiem. Spadaj.
Au, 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 au.
Zaraz cię chodź tu, no chodź tu, chodź tu, chodź tu. Potraktuję cię moimi sieciami.
A! Nic nie widzę.
Dobrze ci tak.
Ale to tylko czasowe. A gdzie twój koleżka się podział?
Nie wiem, on uciekł, a ja będę walczył.
Bo ja go z piąchy walnę.
No ty...
On mnie wysłał gdzieś na jakąś planetę, nie wiem, gdzie jestem.
Jak to? O, przywróć mojego kolegę z powrotem.
Strzelam!
A łapy miało być.
Mhm.
To najpierw twój koleżka.
Przegrasz! Pomagam ci. Uważaj, Spidey.
Nie żyjesz.
Chodź tu, Misterio. Bateria. Misterio, bateria. Nawet pokonać nie umie.
Ała!
Cyk za 3 punkty. Au! Au, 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 au.
Co jest? Nie mogę odkleić się.
Chodź tu.
Dobra, jakoś.
Pokonam cię w tym momencie. Giniesz!
Chyba w twoich snach.
No to dawaj.
No dobra.
Patrz, co mam.
Au.
Nie uciekaj.
Wow! Co ty?
Seria! Odsuń się!
Bateria!
Ja serio go walę moich wyrzutni.
Chodź tu.
Mam jakieś w ogóle wyrzutnie na łapie.
Lamus.
Zaklejam go, nic nie widzi, nic nie widzi.
Chodź tu.
Nic nie widzi, nic nie widzi chyba.
Ja też. Zjem sobie pożywny. O kurde!
Nic nie widzi, nic nie widzi, nic nie widzi chyba.
Ja też. Bo mnie strzeliłeś przypadkiem. Nie uciekaj, Misterio. Zginiesz albo ty zginiesz, albo ja. Ostateczny pojedynek. Idź, Spidey.
Nie, nie.
No chodź, chodź. Chodź, Misterio, chodź.
O! Dobra, idę na wieżowiec patrzeć.
Co ty?
Jak nie mam się nie mieszać.
Zginiesz, to zginiesz. Ostateczny.
Aaaa!
Musisz zginąć. W tym momencie.
Jeszcze się spotkamy.
Idę do Spidey'ego. Gdzie jesteś?
Ja na wieżowcu. Chodzę na wieżowiec.
Na który?
Na ten, jak widzę cię. O. Ostatnie, ostatnie, au!
Pokonałbym go.
W ogóle on żyje?
Prawie zginął, tylko ucieka jak tchórz. Patrz, co mogę zrobić.
No.
Ty tu poczekaj.
Co jest? Ej, to jest kozackie.
I koniec tego. I co? Tu.